Wpływ wojny w Ukrainie na inwestowanie, jak wyciągnąć wnioski na przyszłość. Następnie GPW. Czy to czas, żeby nauczyć się dywersyfikacji poza polską giełdą? Następnie jak reagują rynki światowe na ostatnie doniesienia z Ukrainy. I na koniec ekstra temat. Rząd przygotowuje tarczę antyputinowską. Czy to jest realna pomoc, czy realne zagrożenie? Witajcie na kanale Świadome Inwestowanie. Ja jestem Marcin i zapraszam Was serdecznie do oglądania tego odcinka. Zanim przejdziemy do tematu, jeszcze krótkie przypomnienie. Jeśli podobają Wam się nasze filmy, które tworzę specjalnie z myślą o Was, możecie polubić ten kanał, zasubskrybować, czy też kliknąć dzwoneczek, dzięki czemu YouTube na bieżąco będzie przypominał Wam o nowych odcinkach, tak żebyście nie przegapili żadnego filmu na tym kanale. Oczywiście zachęcam Was również do śledzenia naszych profili na Facebooku, Instagramie czy też Twitterze, gdzie znajdziecie w prawym górnym rogu tutaj na tym kanale na YouTubie nasze profile. I oczywiście pamiętajcie, że każda z przedstawionych tutaj opinii nie jest poradą inwestycyjną, a jedynie tylko i wyłącznie moją subiektywną opinią, więc Ty i tylko Ty proszę dokonuj własnej analizy i weryfikacji. Jeśli to akceptujesz i tylko to akceptujesz, łapa w górę i lecimy w takim razie z nowym odcinkiem. No i lecimy z pierwszym tematem. Skoro krótkie wprowadzenie jest już za nami, czas na temat odcinka, czyli wpływ wojny na Ukrainie na inwestowanie, jak wyciągnąć wnioski na przyszłość. Na wstępie pozwólcie, że będę wspierał się powyższym artykułem, żeby pomóc Wam zrozumieć, co chcę dokładnie powiedzieć. Po pierwsze, chodzi mi dokładnie o to, żeby swój portfel dywersyfikować nie tylko geograficznie, o czym za chwilę Wam opowiem, ale również pod względem związanych z aktywami bardziej agresywnymi i tutaj zagrożeniami. Żebyście posiadali i bardziej agresywne aktywa, i też te bardziej defensywne. To mam na myśli. Następnie, jak widzicie, tutaj na powyższym już Wam pokazuję W powyższym artykule chodzi mi dokładnie o istnieje skuteczna zasada, która pomaga określać tolerancję na ryzyko. Zastanów się, jak byś się czuł, gdyby akcje spadły 5, 10 czy też 20%, w którym miejscu powiesz za dużo, sprzedaję. Czy będziesz miał wtedy silne emocje, które każą ci sprzedać aktywo? A jeśli spadek wzrośnie do 40%, co wtedy zrobisz? Dlatego twoja tolerancja na ryzyko musi być spójna z celem inwestycyjnym, co uważam jest najważniejszą zasadą inwestora. W myśl zasady nie wkładamy wszystkich jajek do jednego koszyka. Dlatego oprócz aktywów agresywnych, takich jak akcje czy też kryptowaluty, bardzo ważne, żebyście również posiadali te bardziej defensywne, jak choćby złoto czy obligacje. Wiem, obligacje w ostatnim czasie nie są atrakcyjne, ponieważ nie wypłacają zadowalającej stopy zwrotu, ale mogą być alternatywą, która może uchronić Was przed potencjalnymi stratami choćby na rynku akcji, jeśli będziecie w jednym sektorze, w jednym miejscu trzymali wszystkie swoje zainwestowane oszczędności. Dlatego też pracuję właśnie cały czas nad portfelem inwestycyjnym, który razem ze stroną internetową będzie miejscem, który pozwoli dostosować Wam strategię pod Was. I to wszystko będzie spowodowało, uważam, że decyzje, które będziecie mogli podejmować, będą minimalizowały potencjał straty na Waszym portfelu i emocje, które, jak wiecie bądź nie, wpływają później na to, że możecie sprzedawać w złym miejscu czy kupować również, ponieważ ta chciwość może Wami zawładnąć. Następnie przyszedł czas na GPW i temat, czy to czas, żeby nauczyć się dywersyfikacji poza polską giełdą. Ja jestem przykładem właśnie tego, że najlepiej jest zaczynać na własnym podwórku, jak to mówią. Gdzie możecie poznać, jak działa dom maklerski, jakie daje możliwości i tak dalej. Dzięki czemu możecie zaznajomić się z rynkiem. Dla tych, co lubią przechodzić od razu do praktyki, polecam konta demo, gdzie możecie zobaczyć, jak otwierać czy też zamykać pozycje i jak wygląda sam rynek inwestowania na rynku akcji czy też ETF-ów, różnych narzędzi, które macie dostępne.
Oczywiście realne inwestowanie wiąże się też tutaj z emocjami, także to warto, żebyście uwzględnili na samym początku. Zmierzam do tego, że w chwili obecnej mamy wojnę na Ukrainie. Pokażę Wam ten artykuł, dywersyfikacja, wszyscy będziemy uczyć się znaczenia tego słowa na bieżąco. Bardzo ważne, pamiętacie, bardzo często to słowo pada z moich ust i do Was, żebyście pamiętali odnośnie dywersyfikacji geograficznej, żeby wszystkie wasze aktywa nie pochodziły z jednego kraju, z jednej waluty, tylko żebyście mieli te aktywa rozłożone. Na samym początku edukacja jest dobra, jeśli chodzi o nasz rynek, ponieważ możecie tutaj w języku polskim zapoznać się, jak wszystko to wygląda, ale dalej zachęcam, żebyście w różnych innych walutach, czy też rynkach, choćby amerykański czy brytyjski, które dają dostęp do akcji, które mają długofalową stopę zwrotu dywidendową rosnącą i też różne ciekawe akcje, takie duże możliwości dają te rynki, żebyście również tam rozlokowali część swoich aktywów. W momencie jak mamy teraz niepewną sytuację, złotówka idzie mocno w dół, macie dywersyfikację zrobioną, nie jesteście uzależnieni od jednego aktywa. Bardzo ważne, żebyście o tym pamiętali. Także jeśli chodzi tutaj o sam początek, no to na samym początku założenie rachunku i wybranie rachunku inwestycyjnego maklerskiego, wpłata pieniędzy na rachunek maklerski, następnie składanie zleceń, czyli jak kupować i sprzedawać akcje, opłaty prowizji, czyli ile kosztuje kupowanie, sprzedawanie akcji, liczenie zysków i strat, wypłata gotówki i wyjście spoza GPW. To o tym wszystkim będę już niedługo, wkrótce. Za jakiś czas będę przygotowywał dla Was od samego początku do końca takie filmiki instruktażowe, gdzie w tych początkach będę z Wami, będę Wam pomagał i tutaj na swoim doświadczeniu, na swoich błędach będę publikował dla Was te wartości, żebyście mogli wyciągnąć jeszcze więcej tej realnej wartości dla siebie. Także jeśli chodzi o tutaj stawianie pierwszych kroków, będzie taki projekt przygotowywany z myślą o Was, żebyście mogli zacząć inwestować na rynku giełdowym. Wprowadzenie do tematu, o którym zajmę się za chwilę, czyli jak reagują rynki światowe na doniesienia z Ukrainy. Jak widzicie, w ostatnim czasie bardzo sytuacja napięta dominuje na rynkach finansowych, bardzo tutaj są uczulone na wszystkie doniesienia, które z Ukrainy dostajemy. W ostatnim czasie inwazja na Ukrainie, Rosjanie ostrzelali elektrownię atomową, to terror nuklearny grzmiał i ostrzegał Wołodymyr Zełenski, prezydent Ukrainy, który tak tutaj w ostatnim czasie broni swojego kraju przed obcym wojskiem i tym prowoderem, tą Rosją, która postanowiła zagarnąć większość terenów dla siebie. Jak wiecie, w ostatnim czasie rynki finansowe właśnie na te wszystkie informacje są bardzo, bardzo uczulone, co powoduje od razu błyskawiczne spadki, jeśli słyszymy o takich informacjach. Koniec końców, na całe szczęście z happy endem tutaj się skończyło, że nic się nie wydarzyło, ponieważ ta elektrownia w Zaporożu miała 6 reaktorów w porównaniu do Czarnobylu, który miał wcześniej tylko jeden. Większość oczywiście z nich była wyłączona, jak się mówiło, i zagrożenie, jak tutaj możecie dostrzec, reaktory zaporoskiej elektrowni są bezpieczne, także skończyło się tylko i wyłącznie na strachu. W tej chwili jesteśmy, jeśli chodzi tutaj o Rosję, to w tej chwili jesteśmy na etapie wykluczania Rosji z wielu miejsc, zaczynając od płatności, social media, platform streamingowych, czy kończąc na energetyce, z której najwięcej czerpie właśnie Rosja. Dalej zobaczymy, jak prezentują się za chwilę indeksy giełdowe w ostatnim tygodniu. Pokażę Wam tą sytuację, jak ten cały strach właśnie wpłynął na rynki finansowe i na samym końcu sprawdzimy, jak radzą sobie najpopularniejsze pary walutowe. I przechodzimy do sedna, czyli jak reaguje reszta rynków światowych na ostatnie wydarzenia. Zobaczymy wszystkie rynki światowe, jak zareagowały na te wydarzenia, o których mówiłem na wcześniejszej prezentacji. Zaczynamy w takim razie od S&P 500, czyli 500 największych spółek w Stanach Zjednoczonych. I tutaj już dla Was na przełomie tygodnia pokazuję, jak zachowywały się największe spółki giełdowe w Stanach Zjednoczonych. Na samym początku Microsoft 2% traci, Apple na nieznacznie procentowej stracie, tak samo jak i Google. Facebook około 5% straty, Disney, zobaczcie, ponad 5% strata, ponad 7% traci również Netflix i ponad 5% traci Amazon. Za to zyskuje Tesla, czy też McDonald's na 5% stracie. Dalej przejdźmy do sektorów finansowych. Jak widzicie, tutaj na czerwono nam się pali wszystko. Mastercard ponad 10%, JP Morgan i Bank of America ponad 9% tracą w dół. Następnie Healthcare, Johnson & Johnson ponad 2% zysk i też około 2%. Pfizer, energetyka, jak widzicie, ExxonMobil 8% zyskuje i Chevron Corporation ponad 13% zysk. Także jak widzicie, sama energetyka bardzo mocno rośnie. Wśród oczywiście inwestorów panują niepokoje i to właśnie nakręca całe te wzrosty. Dalej zobaczmy, jak na przełomie tygodnia nam zachowywały się rynki tutaj światowe. Tu mamy dniówkę i już dla Was przechodzę na tygodniowy. Jak widzicie, na przełomie dnia większość rynków bardzo negatywnie, dalej utrzymują się tutaj i wśród inwestorów te niepokojące Sentymenty. Niestety tygodniówka nie wygląda wcale lepiej. Jak widzicie, rynek chiński dość mocno traci, Alibaba traci ponad 6%, jak widzicie również China Life ponad 5%, czy NetEase około 14%, nawet 20% straty na rynku chińskim. Japonia mocno, jak widzicie, również traci i Wielka Brytania, AstraZeneca 5%, Linde 5%, Unilever około 10%, HSBC nawet 14%. Jedyna spółka, która zyskuje, to jest Rio Tinto, także zobaczcie, potężne również straty w Wielkiej Brytanii. Oczywiście w porównaniu do niektórych rynków to nie są tak mocne. Royal Bank Canada traci ponad procent, czy Shopify minus 12 około procent, także te nastroje wśród inwestorów nie są za ciekawe. Jak widzicie, zarówno tutaj dniowy wykres, czy tygodniowy pokazuje, że dalej mamy niepewność. A jak to wygląda odnośnie walutowego rynku? Już sprawdzam dla Was, już weryfikuję. Na sam początek euro do dolara i funt do dolara. Zaczniemy tutaj od najpopularniejszej pary walutowej według mnie, czyli euro do dolara. Możecie zobaczyć, że tutaj safe haven, niestety to samo co mówiłem wcześniej, dolar, waluta rezerwowa w momencie, gdy mamy jakieś niepokoje wśród inwestorów, wojnę, tak jak mamy to teraz, to waluty rezerwowe, frank, dolar czy złoto będą najlepiej się zachowywały i tutaj to potwierdzenie na wykresie możecie dostrzec. Traci euro cały czas i mamy sentyment spadkowy, umacnia się cały czas dolar. Jak widzicie tutaj, jeśli chodzi o odnośnie funta, mieliśmy trend boczny chwilowy i dalej spadki związane z tymi niepokojami wśród inwestorów. Przejdźmy szybko tutaj do podsumowania odnośnie ropy. Ropa, która w ostatnim czasie dość mocno wybiła tutaj podkłosie tych zagrożeń, które mamy. Jak widzicie, drożeje nam cały czas 115 w chwili obecnej. No i teraz safe haven było mówione, no to przechodzimy do złota i zobaczymy, jak złoto nam wyglądało w ostatnim czasie. A jak mówiłem, jeśli są niepokoje wśród inwestorów, no to złoto nam się umacnia. Zobaczcie, 1974, realne poziomy 2000, nawet jest możliwość przekroczenia. No ale mówiłem wcześniej o cyfrowym złocie, bitcoin. I już przechodzimy tutaj szybko do bitcoina. Zobaczymy, jak bitcoin w ostatnim czasie nam się zachowywał. A jak wiecie, większość rynków tutaj spore korekty miała. I zobaczymy, czy również to bitcoina tutaj te korekty spotkały. No to samo, co mieliśmy do czynienia z większości z rynkiem akcji. Około 10% tracimy, 38 tysięcy dolarów za bitcoina. Jak mówiłem, kluczowy poziom 36 tysięcy. Tutaj będą z aktywowali się właśnie kupujący instytucje i ja widzę tylko w ten sposób, że jeśli dobniemy do tego poziomu, no to będzie wybicie górą, ponieważ tutaj ci, którzy kupują, nie pozwolą, żeby nam się bardziej osunął, a jeśli się osunie nam nawet Bitcoin do takich poziomów 34,5, to od razu będzie wyciągany do góry. Także jak widzicie, bardzo mocno tutaj sentyment spadkowy na większości rynków i niepokoje wśród inwestorów, które w chwili obecnej dominują na rynku finansowym. I na koniec mam dla Was ekstra temat. Rząd przygotowuje tarczę antyputinowską. Czy to jest realna pomoc, czy realne zagrożenie? Wiem, dość temat na pewno dyskusyjny dla większości z Was, przynajmniej ten wstęp. Posłużę się tym artykułem. Rząd przygotowuje tarczę antyputinowską. Rząd przygotowuje tarczę antyputinowską, która będzie dotyczyła tych stref życia gospodarczego, które ucierpiały na skutek inwazji Rosji na Ukrainę. Poinformował w piątek premier Mateusz Morawiecki. Premier podkreślił, że obecny wzrost cen paliw jest bezpośrednim skutkiem wywołanej przez Rosję wojny z Ukrainą, co jest według mnie dyskusyjną sprawą. Jak widzicie, kolejne kłamstwa tego programu. Możecie dostrzec tarczę antyinflacyjną. Jak wiecie, w jakim stopniu to pomogło, bo to jest już druga tarcza antyinflacyjna. Wiecie, jak wygląda sytuacja, nasza złotówka coraz mocniej się umacnia. Mamy bardzo mocną inflację, z którą Rada Polityki Pieniężnej, te marionetki w rządzie, to nie jest Rada Polityki Pieniężnej, to są marionetki, które tutaj wykonują rozkazy i które na pewno nie dbają o obywateli, żeby ich chronić przed stratami, bo jak wiecie, nie dość, że w większości wśród inwestorów bazują dość duże przekonania takie, że rząd jest po to, żeby chronić, to w tym wypadku sprawa wygląda tak. Duża inflacja, osłabiająca się złotówka. Tutaj zobaczcie, dla Was artykuł przygotowałem, drożyzna na stacjach, bym powiedział, jeśli chodzi tutaj o paliwa, to widzicie drogeria, bym powiedział, także niedługo będziemy mieli 7 zł za benzynę, złotówka, która jest najsłabsza od nie wiem jakich czasów, no na pewno bardzo długich, bo nie pamiętam, żeby tak mocno odjeżdżały nam takie waluty jak dolar, frank czy też euro. No naprawdę jest dramatycznie. Także ja uważam i mogę Wam pokazać na przykładach, które widzicie tutaj tej tarczy, czy tej tarczy antyputinowskiej, czy tamtej antyinflacyjnej, że to jest odwlekanie w czasie. Zobaczcie, tutaj Przekazali informację, że będzie to trwało do lipca 2022. A co dalej z tymi galopującymi cenami? No zostawi się ludzi, pokazuje się tym masom, że coś jest robione, tak naprawdę większość ludzi się nie zagłębia, że to jest tylko chowanie pod dywan problemów, które mamy. Teraz, jak wiecie, większość skupia się na wojnie tutaj rosyjsko-ukraińskiej, a nie skupiamy się na własnych problemach, których mamy bardzo dużo, zwiększająca się inflacja, problemy tutaj dla ludzi, którzy wzięli kredyty z praktycznie zerową stopą procentową, o czym mówię, bo będą podnoszone stopy procentowe zapewne, także większość ludzi utknie, też część ludzi nie będzie mogła kupić nieruchomości, ponieważ nie będzie ich stać, tak? Niestety mamy już drogie ceny nieruchomości, także tak to wygląda, niestety nie jest to zachęcająca rzeczywistość. Myślę, że dla wielu z Was dzisiejszy odcinek, bo przejdę teraz do podsumowania, powinien być dobrym wstępem do i tutaj świata inwestycji, do tego, że mamy w chwili obecnej wojnę na Ukrainie i to powinno Wam uświadomić potencjalne zagrożenia na rynku finansowym, z jakimi się spotykamy. Co również może też sprawić, że część rynków jest dość mocno ryzykowna, jak choćby nasz polski na GPW. Także zachęcam Wam, żebyście korzystali z platform nawet choćby polskich. Zobaczcie, tutaj na telefonie możecie różne aktywa wyszukiwać i w te różne aktywa w bardzo łatwy sposób inwestować. Także to jest i pułapka z jednej strony, ponieważ często możecie zaglądać na telefon, będziecie podani emocjom, ale z drugiej strony daje Wam to możliwości w każdej chwili, gdzie możecie zająć pozycję odnośnie swojej strategii. Także dziękuję Wam serdecznie za bycie ze mną w kolejnym odcinku i za oglądanie tego odcinka. W niedalekiej przyszłości mam nadzieję, że będę miał dla Was ciekawsze tematy, nie będziemy rozmawiali o wojnie, będzie to zupełnie inna wartość, inny temat. Także dziękuję Wam. Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapy w górę. Zachęcam Was również do dzielenia się w komentarzach tego, jakie macie pomysły na następne filmy, co byście widzieli tutaj na naszym kanale. Oczywiście zachęcam również do subskrybowania, lajkowania, co pomoże mi w pracy tworzyć dla Was jeszcze, dawać Wam jeszcze większą wartość, co obiecuję czynić w następnych filmach. Jeśli macie jakieś pytania, nie zapomnijcie podzielić się nimi w komentarzu. Miłej niedzieli i spokojnej Wam życzę. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!